Siemanko mordeczki, witajcie w kolejnym odcinku. Kolejny wyjazd na rybki, kolejna przygoda. Tym razem całkowicie nowe miejsce, całkowicie nowa rzeka. Część z Was pewnie już się domyśla, co to za rzeka, ale dokładnie pokażę Wam to na miejscu, także oglądajcie. Mordeczki, widzicie, co to za rzeka? Wisełka. I będziemy próbować dzisiaj swoich sił na Wisełce. Zobaczymy, jedna nocka, także nie za długa zasiadka. Jutro prawdopodobnie coś aktywnie od rana. No i co, będziemy informować na bieżąco.
Elo.
Znaleźliśmy w końcu miejsce, ale ciężki był temat, bo wszędzie było po pół metra wody, trzeba było pchać ponton. Mamy takie miejsce fajne, taką wyspę. Tutaj mamy takie delikatne przelewy, po trzy i pół metra wody. Tam mamy taką łachę piachu, trzeba ją jeszcze dokładnie zbadać. No tu jej na kamerze akurat chyba nie widać, ale tam jest taka łacha piachu i trzeba będzie ją zbadać jeszcze, czy tam jest, jaka tam jest głębokość. Tutaj znowu mamy płytką wodę. Ale bajoro. O cholera. Tutaj mamy taką płytką wodę pół metra. Zatopione drzewa, więc tu prawdopodobnie ustawimy jeden zestaw na, na chlapaka. I jeszcze jeden ziomuś ma dojechać, więc zaraz wyładujemy mandżur i będę po niego płynął. I generalnie będzie nas trzech, będziemy,
Walczyć.
będziemy walczyć, tak. Patrzcie mordeczki, jakie ładne żywce nam popadały. No kurczę, wszystkie te największe zrobiły kuku.
Miamiuśne.
No, no wyrzuć, no co, co z nim zrobimy? Nic nie zrobimy.
Na trupka.
Powiedz, że chociaż jeden ten duży przeżył.
Chodzi? Chodzi, dawaj go do wody.
Graba.
A to nie wiem, czy to nie był twój.
Grab. <clears throat> Nie, nie.
Nie?
Nie, bo moje srebrne.
No, w tej wodzie to już odpoczną tutaj. Dawaj, ładuj elegancko. No powiem ci, już mi zdech w domu przez noc jeden. A byli, były na pompce, nie?
Ale to, ale ty daj spokój, to tak szybko się padły?
Nie wiem czemu te, te duże, te duże tak, jak widzę, że zauważyłem, że one krócej wytrzymują.
Słabe są, nie?
No. Dobra, wiesz co, może przechyl i będziemy widzieć.
Tak.
Tutaj tak, o, tą pierwszą. No, dawaj, dawaj. No te to takie fajne, takie bardziej nawet szczupakowe bym powiedział.
Tak. O, jeszcze się uchowa.
Czyli jeden duży się uchował i reszta maluchy. No, wielka. Ty może na pół ją, ale nie, wtedy jej nie naciągniemy. Która strona, tak? Czy...
E, wiesz co, srebrny do słońca to będzie, nie będzie się nagrzewała.
Racja. No dobra, weź ze dwa sznurki, coś, jakąś prowizorkę na razie zrobimy.
O.
Masz te linki?
Tak.
Tu się wykarczuję trochę. I tu będę ponton...
O, zdrowie.
Gdzie no, tu będę ponton cumował sobie.
E, masz jeden?
No. A może nawet tu złapać i wiesz, takie boki się trochę zrobią. Nie na ostatnim, tylko na tym przedostatnim na przykład.
No. A. Dobra, może być.
No.
No tak, to się zamknie z boku, no.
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 No weź, w swoją stronę musisz jeszcze. Ja muszę tu wejść chyba. Fuh. No i jakoś wysoko, nie? Ale wielka, kurde. Prowizoryczny namiocik zrobiony. Mordeczki. Ważne, żeby na łeb nie padało w razie deszczu. Ponaciągane na drzewach i wzór. A tutaj patrzcie. Piękna wisełka. Zaraz będziemy ogarniać zestawy.
Co to leci? Bang jakiś?
Tak jest.
Ktoś tu dzisiaj będzie sumy łowił. Weź tam na środku, żeby była. Tam, tam, tam. To, no.
No, no, no.
Mniej więcej. I przytrzymaj. Ale puść tam, ja naciągnę.
Dobra.
Puść, puść w ogóle.
No.
Żebym naciągnął. O, i tu złap teraz.
Stój.
No i wywiniesz go tak, do góry.
Nie.
Czy to będzie tak? Nie wywijasz do góry?
Nie.
Aha, no dobra. Jak ci...
Będzie problem.
Będzie... Nie, no dobra. A jeszcze trochę można ten luz.
Ściągnąć, nie?
O, tak, żeby swobodnie się ten gibał.
No, no. Kręci się.
Tak?
Tak,
Bo tu jest taka woda, pokaż. Kręci się, kręci się, dobra. Wzór. dwa i siedem. No to jest tamta, nie? Tam będzie wędka.
Mhm.
No, poczekaj, zaraz zobaczymy, co tu mamy. dwa i osiem. Czekaj, muszę się ustawić, tak wiesz. Idealnie. O, rybę pokazało nawet.
Co ty gadasz?
No, jakąś niedużą. No, a ten przelew jest tu bliżej, no. I tu woda nie płynie, musi być jak najbardziej w, w tym nurcie. Naj, najszybciej, na najszybszej wodzie. No i teraz się ustawimy. Jak tutaj weźmiesz go, to, to pokaż, jak będzie chodził. W miarę tak stoimy mniej więcej. Dobra, wzór. No to wiesz co?
No.
Zaraz będziemy go rzucać.
Żywca samego, nie?
No żywca też możesz puścić w sumie.
No tak.
Tylko żeby się rozwijał tam, żeby w śrubę nie poszedł. Niech, niech se idzie, niech se idzie.
No, no, no.
Luzuj, luzuj.
Luz.
No. Niech on se idzie tam.
No i za, dobra, starczy, starczy. Albo jeszcze ciut, jeszcze ciut, jeszcze ciut. Wywiń. No i zaraz kamień będziesz rzucał.
Dobra. Nagrywasz?
Nagrywam, tylko nie wiem, czy widać. No rzucaj.
Będzie?
Czekaj. No, dla pewności.
Już?
Rzucaj, no. Puść, puść, puść. No, niech idzie. No i pa, już się zanurzył ładnie, jak poszedł.
No.
No.
Książkowo, co?
No, ładnie, ładnie. Mordeczki, wywozimy kolejny zestaw. Tutaj będzie na przykosie, na takim delikatnym przelewie, na spadku wody. Robimy właśnie odciąg, bo podpórki zostawiłem w aucie, a już nie chce mi się, nie chce mi się płynąć do auta. No zaraz ustawiamy tutaj kolejnego, kolejnego żywca. A, jesteśmy na takiej fajnej wysepce piaszczystej. Taka przykosa. Super sprawa. Dawaj tego dziada. I weź plecionkę główną, no. I daj ją tutaj w ten, ten stoperek. Po prostu ją załóż, nie? Na ten.
Trzymaj, jasne.
No.
I idź.
No i git. I teraz będzie cały naciąg tutaj po prostu na tej, na tym kijoszku. Miejmy nadzieję, że to wytrzyma, nie? Nie będziemy też jakoś specjalnie mocno naciągać. Ale generalnie myślę, że będzie sztosik. Dobra, płyniemy wyrzucać żywca. Tu jest jeden zestawik piękny. Pyk, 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 pyk. Dobrze. Elegancko dur. Elegancko tego. Teraz idziemy robić mordeczki. Odciąg na zrywce. O, piękna ta Wisła, taka dzika. Trzeba tu się nakombinować, namyśleć. Jednak na Odrze to wszystko było jakieś dziewiętnaście razy prostsze. Tutaj trzeba jednak dużo roboty poświęcić. Ale miejsca są naprawdę obiecujące. Jest mój badyl. Tu zrobimy odciąg w stronę wody i tam naciągniemy do obozowiska nasz zestaw.
Ile tu tego damy? Hmm. Zrobimy takie wcięcie u góry, żeby nam się schowała tutaj ta strzałówka. O, dobra. Dobra. Zwijaj luz, zwijaj luz, nie? Cały czas zwijaj luz, ale nie tak na siłę, bo nie wiem dokładnie, czy to będzie ryba, czy co to jest. Nie, chyba nie ma nic. Chociaż zobacz, kij leży chyba, złamany. Daj, daj mi tą, wyłączę to gówno.
Trzymaj.
I zwijaj luz.
Nie cześć.
Chyba zerwał tą. Kij jest w ogóle leży kurwa w tym, w życiu. Bym kija nie wyrwał, chyba że coś płynęło dużego i szarpało mi wędką. Jakieś drzewo.
Możliwe, no. Tak. Nie, dobrze jest.
Dobra, no to dawaj, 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 dawaj do przodu. Tu idzie gdzieś. Dobra, jest. Dawaj, dawaj. Tu bardziej tak tutaj, nie? Chyba tu nie wyjdę, bo już jestem ubrany. Puh. Albo wziął i się nie zaciął. O, już on mówił, że coś szarpało wędką.
No, no.
A tu już może było branie i trzeba by...
Może on myślał, że to ty wiesz gdzieś na brzegu.
No, no! I to już trzeba było ciąć. No tu uważaj już. Weź napłyń tam, bo chcę go wyciągnąć. Jest, k***wa, bydlak, ty!
Pierdol.
No jest, tylko uważaj, zatrzymaj śrubę. Luz, luz weź. Musisz opłynąć tu. K***wa, mordo. Ty, jest ładna świnka, jest kaban. No. Wiesz co?
No.
Do tyłu, do tyłu. Ja muszę wyrwać, bo chodzi, chodzi o to, do tyłu.
Czekaj, do tyłu.
Kurwa, ale bydlak, ty. Fajna, fajna rybka. Nie uważaj, bo tu jest, nie, nie włączaj śruby, bo tu idzie zestaw już. Widzę zestaw. Nie włączaj, nie włączaj, poczekaj. Chodzi o to, że ja bym to wyrwał, kurwa. Z tego, tego. Uważaj, uważaj, bo tu jest zestaw. Już płyniesz? Nie. Na luz weź. Na luz daj. Nie płyń, nie płyń.
Nie, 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 nie.
Niech nas zniesie. O, jedzie, jedzie, jedzie.
Jest fajna rybka, no. Jedzie z nurtem, ja muszę szybko to odczepić, pójdzie w moje zestawy. Chodzi o to, żebyś opłynął tam i ja wyszarpę.
Tamto stronę?
Cofnij, teraz możesz... Albo czekaj, czekaj.
No. Cofnij ty jak chcesz, ja go przytrzymam.
Trzymaj go. Tylko nie szarp na siłę ani nic, dobra? Po prostu niech on sobie idzie.
No tak, tak, tak.
Nie, proszę, powiedz mi, że nie. Powiedz mi, że to jest żart.
Ja, ale na czym to puściło? No gałęzi przetarło. Co? Łukasz.
Nie wiem.
Na... O chuj.
Chyba taka ładna ryba.
Wiesz, czy było, bo, gdzie błąd był?
Gdzie?
Przetarło się o te drzewo.
Myślisz? Tam jest chyba przerwany.
O gałąź.
I on szedł, szedł, szedł. To była ogromna siła.
Tak.
Na samym koniuszku.
Tu?
O, no. Bo ryba weźmie tu, zerwie i to pójdzie w wodę. I ona pójdzie tam od razu. A z góry nie zerwie. Znowu trzeba było płynąć.
No.
No. No to niech jest tak, jak jest.
Dobrze.
Dobrze jest.
Nie trzeba psuć.
Idziemy. A co ty tam robisz w tych krzokach?
Yy, tram.
No, ogień ci idzie z dupy. <laughs>
Musi lecieć. Ty, trzeba po drzewo iść, bo tu jest takie suche, że to zaraz tego nie będzie.
No, takie większe przynieść, żeby wrzucić i żeby był spokój, nie? Nie wiem, czy mnie widać, mordeczki, ale na pewno mnie słychać. Halo, halo Mietku, halo, halo Franku.
Halo, halo Bartku, Garden Parkenkirchen.
Tak. No i co? Ciąg, ciąg dalszy. Chciałoby się powiedzieć odrzanych, odrzańskich przygód, ale tym razem wiślanych przygód. I na najbliższe plany też wiślane przygody tylko będą póki co.
Ty.
Rozpalamy sobie ognicho i czekamy na Gruben Baben. Nie, tu jest po prostu szkoła Bear Gryllsa tej.
Ty się kur... jesz.
Mm.
Ja byłem kur... w Związku Strzeleckim kurwa wcześniej. Się chodziło na te po lasach.
Po lasach.
Szkolenia, nie szkolenia. To ognisko. Jedną zapałką cały las można spalić.
No i fajnie, elegancko tego.
Fajno, fajno.
Zwijaj, zwijaj, tak. I cały czas napięta, nie?
Ale idzie, idzie ze mną, tak.
No, idzie, tylko on idzie z tobą, nie?
Masz rękawiczkę?
Rękawice? Mam, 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 już wszystko naszykowane.
To dobra, ja mu podbiorę. Po co?
Idzie do mnie, kurwa. Ty co jest?
Nie daj mu k***a, nurt wejść.
Nie, on, po, zwijaj, zwijaj, on zaraz... Tylko nie świeć po oczach, mordeczko.
Przepraszam.
Jest?
Wyżej se kija złap.
Tak, złap se tu. Tą ręką, tak. O k***wa, gruben baben.
Me...
Chodź tu, kochany, chodź, chodź, chodź.
Jest, fajnie.
Chodź, mordeczko. Pięknie.
Nas po...
Bardziej kijem kurwa pompą go.
Bardziej kijem, a nie kołowrotkiem, no. I już, na dół. No jest, jest, jest.
Ładna ryba.
No ładna, fajna, taka... No nie wiem, jak co to za wędka, ale na pewno
Ty, to dajwa jest to dobra.
To jest kurwa koła.
z półtora metra. Z półtora metra na pewno. Nie, nie idę po ponton, wyciągniemy go, myślę, tu z brzegu.
Chodź, kochany. Tak.
Nie będziemy chyba za nim płynąć.
Tu są kołki, przejdź może tam obok mojej wędki. Albo moją w ogóle wypierdolić.
Wiesz co? Nie, poczekaj, bo on idzie tam?
Tak.
Tak. A tu są kołki, zobacz.
<clears throat>
Tu są wszystko kołki pod wodą.
No, wyjdź, wiesz co? Tu se wyjdź na szczyt, a to nie wiem, czy nie trzeba będzie
Moja to może być
te małże, bo
Kręcisz, mordo?
kręcę, kręcę, tylko wiesz, jest ciemno tak.
Mhm.
Nie bardzo widać.
O kurwa, tu dym nic nie widzę.
pompa.
No, nie po oczach, na ten, na wędkę świećcie. Teraz się zakopciło tym ogniskiem. Jak coś to mów, nie?
Zaraz będzie zestaw, nie?
To nawet wezmę, jak, jak coś. <clears throat> No, w nurcie na Wiśle ciężko się rybę ciągnie, nie?
Kurwa, jebany. Daj spokój, kurwa.
No przecież to jest gruben baben. Tak, wiesz co, tu są te kołki, kurde. Najlepiej jakbyś trochę albo na tą, albo na tą, mordeczko.
Przejdź bardziej z tej mani, nie? Zwin- Czekaj.
Czekaj, czekaj.
Zwinąć ten mój zestaw?
Wiesz co, no jak on pójdzie, jak lepiej go zwiń, bo, jak, bo nie wiem jak...
Gdzie ty jesteś?
Branie.
Ty, no branie na drugiej wędce jest. Co się zaczęło, ty? Godzina zero? Czekaj, zobaczę, czy nie zerwał mi zrywki. Ty, szarpie, jest ryba! Ale świnia! Zerwał zrywkę, ty! Jest ryba! Zerwał zrywkę! Jest, jest, jedzie, jedzie!
Chyba w gałęzie poszedł, ty. Chyba wypłynę. Pomożesz mi? Bo poszedł w gałęzie. Mordo, jesteś? Chyba co się dzieje, ty?
Dwie ryby na kiju.
Ty. Jest w gałęziach, jest w zaczepach. Szarpie się w zaczepach, no.
No stres, kurwa, czekaj, no spokojnie, kurwa, go.
Chyba w te zaczepy pane wszedł. Poczekaj, wyciągniemy moją, dawaj. I zaraz pod twoją od razu z wędką podpłyniemy.
Zrywka wziąłeś?
Ogarniesz, mordo?
Też pływam.
Dawaj, dawaj, bo ten zestaw zaraz padnie. Bieg, tam masz biegi, nie?
Wiem, wiem, wiem.
Ale jakaś godzina zero nagle nastąpiła.
Mówiłem, druga.
Bardziej w lewo, bardziej bliżej tutaj tej strony.
Ten też ładny.
Ładny, on ma ładnego. Tu nie jest taki duży, tylko że on jest w drzewach, wiesz? W lewo jeszcze bardziej, w lewo, w lewo. Bo tam jest już płycizna, nie? No, chyba będzie z tej ryby. Płyń, płyń, no. Napływaj to drzewo. Tam coś jest. Ło, nie jest mała ryba, stary. Zamurował ładnie. Możesz delikatnie podpływać, chyba...
No delikatnie podpływa.
Chyba już zwijam.
Wyprowadź go, kurwa, bardziej na środek wody. Od tych kołków go wypierdalaj.
No dobra, dobra. Racja, masz rację. Dobra, mam już tą. Już jest, już będzie mój. No nie jest wielki. Nie jest duży. Na tym... O, poczekaj. Lepiej, wiesz co, na luz, żeby śruba się znowu nie wkręciła.
Jest na luzie.
Ło, ło. Chłopie. Ale wiślane ryby są silne. Jak tam, mordo? Ciągniesz go? O,
Coś chyba wszedł mu zaczepy.
jest, ogonem zawinął. Tu jest, jest.
Masz rękawiczkę? Daj mi rękawiczkę.
Masz. Podbierzesz go?
Czekaj, bo tu zestaw ma.
Tak, tu jest zestaw. Nie, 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 zostaw, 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 zostaw. Musisz go szybko wziąć. Dobra, nie, tu już spłyniemy sobie, dobra.
Silnik.
Zgaś, zgaś. Poczekaj, nie, nie, nie ciągnij go na siłę też, mordeczko, wiesz?
Dawaj pompa do góry. Ja go kurwa.
On już jest. Nie jest duży, ale jest fajny, ale Jezu, jakie te ryby są na Wiśle silne.
Bo tu na ten zestaw jest.
No nie mam siły go podnieść jeszcze. Poczekaj, jeszcze jest... Klepnij go.
No przecież to metr jest.
Nie no, więcej ma. Ale zobacz na tej wędce, co się dzieje. Nie no, metr, metr, metr dziesięć.
Metr dwadzieścia.
Ja nie był...
Daj mi zestaw tu.
Delikatnie. No. Dawaj, dawaj, dawaj.
O kurwa, jeszcze jurny.
Jak się wyrywa, to wiesz, puść. <clears throat> O, dobra. Puh. No, maluszek, ale powiem ci, niemożliwie silna ryba.
Otwórz kabłąk. Tutaj, bo kurwa, zginiemy w ciemnościach tutaj, kurwa.
Dobra, wracamy, bo teraz dawaj, idziemy podbierać tamtą.
Uważaj na kotwicę. Możemy wytnij od razu.
Dobra. Dawaj, płyń, teraz tem, tamtą pod, podbierzemy mu. Nie no, silna ryba jak cholera. A to jest metr pięć, metr dziesięć ryba.
Nie, mamy dwadzieścia.
Dobra, wiesz co? Tutaj w lewo, w lewo, w lewo.
Nie, bo tam ma kurwa rybę, nie?
Ale on już mają pod brzegiem, a tu jest mielizna. Tam płyń.
Ale...
Chłopie, mówię ci, tłumaczę ci, płyń tam na wprost.
O, o uważaj, żeby kurwa kotwica w nogę nie się nie wjebała.
Ty, no teraz... O, już jest. Tak samo ty, ten sam rocznik, nie? Tak, no. Ten sam rocznik. No tu troszeczkę może większy. Nie ma tematu.
Yy, co mówi?
Ej, ten jego większy trochę.
<laughs> Mówisz, że lubisz duże sumy?
Nie, większy ten jego.
No.
Większy, nie? Dwie sztuki to jest hit, stary.
Zrób, zrób zdjęcie teraz.
W jednym tym. Dziękuję panowie.
My również.
Szacuneczek. Yy, poczekaj, wypnę ci go. Albo ci go nie wypnę chyba, bo...
I co, zestawy też jeszcze wozimy?
No chyba trzeba wywieźć w takim, w takim wypadku, kochani.
Co?
Mm, trzeba chyba w takim wypadku ściągnąć kaputki i zrobić chlup, chlup, chlup. Czekaj, obrócę go. A ten jest, zobacz, ten już, ten już jest odpięty w sumie.
On cały czas był tak zapięty.
Aha, on był tak zapięty. Dwie ryby w tej samej chwili to jeszcze nie miałem. O, teraz dopiero ostrość złapało, fajnie. Dwie rybki, kochani, w tej samej minucie praktycznie można powiedzieć branie. Bo u mnie już się zaczęło to branie wcześniej troszkę, ale wziął u niego, a u mnie dopiero chwilę później, nie?
Wszystko się zgadza.
Dwie rybki w tym samym czasie, także <laughs> jakbym był sam, to ciężko by to takie coś było ogarnąć.
<laughs> Jazda, nie?
No jazda.
Ja cię pierdolę.
Ale powiem ci, że strasznie silne, strasznie silne ryby na tej Wiśle.
Powiem.
Ja czułem, że ciągnę półtora metra rybę.
A lepszy to, to, to Łukasz jest.
Spompował mnie, ci powiem.
Ja drzewo tam kupię, a on,
Ta my łupiemy, hałasujemy.
a on tak. Nie ruszaj mi tą wędką. Ruszasz mi ją czy nie?
No bo myślałem, że mi ruszasz.
Tak, słyszałem, słyszałem.
Myślałem...
Tu se złapnie się. Dobra. Rybki wracają do domciu.
Rybki, rybki do domku, tak.
Weź go trochę tak obmyj z tego syfu.
A.
Jak się sam wyrwie, to dopiero wtedy, nie?
O, to.
Chwilę je przytrzymajmy jeszcze. A cieplutka woda, co?
Nie, to super.
Mhm. Pamiętajcie, mordeczki, zawsze wypuszczamy, szanujemy rybki. I będzie pięknie.
Pijamy to?
No, ma dużo pijawek. No, jeszcze chwilę muszę postać, bo nie chcą odejść. Zobaczcie, ma te fajne ślady. Po tarle.
Mhm.
Mój już będzie szedł.
Albo po...
Zaraz.
Albo po plecce.
Patrz, mój już będzie szedł.
Ogon do góry.
No, jeszcze. Tu na tą spokojniejszą wodę.
Tak.
O, też, widzisz, łapiesz go trochę tak i on już.
O. O, tak.
Elegancko. Elegancko tego, mordeczki.
Jest moim.
Suby, łapki w górę. My już kończymy, tak jak widzieliście, trzy rybki udało się zmusić do brania, dwie udało się wyciągnąć, nieduże, ale cieszą, bo pierwszy raz jestem na Wiśle na stacji, chciałem zobaczyć, jak wygląda rzeka, jedna szybka nocka, także wynik jak dla mnie bardzo zadowalający i tyle, spadamy. No, trzymajcie się, mordeczki.